Województwo Małopolskie wspólnie z 25 partnerami wystąpiło do Komisji Europejskiej z wnioskiem na realizację projektu LIFE EkoMałopolska – Wdrażanie Regionalnego Planu Działań dla Klimatu i Energii. Porozumienie podpisano w gmachu Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie.
W wyniku podpisania tego porozumienia będziemy ubiegać się o niemałe środki, bo około 70 milionów złotych na realizację kolejnego programu dotyczącego budowania całej sieci ekodoradców, czyli generalnie środków na edukację proekologiczną.
Nowy projekt wpisuje się w listę działań Małopolski na rzecz środowiska. To m.in. poprzedni projekt LIFE, projekt Eko Małopolska oraz program ochrony powietrza.
Dzisiaj LIFE i polityka klimatyczna, wyzwania do 2030 roku, sprawiedliwa transformacja, wiele ważnych spraw, w związku z tym i współpraca z samorządami, i z środowiskami naukowymi, i z Polski, AGH, i z Niemiec. W związku z tym to naprawdę ważny dzień, ważny moment, ale przede wszystkim ważny dla mieszkańców Małopolski.
Do współpracy przyłączyło się m.in. Województwo Śląskie.
Województwo śląskie stoi przed też dużym, ważnym krokiem, krokiem transformacji regionu, transformacji energetycznej i wszystkie te analizy, które my chcemy wypracować w ramach tego projektu, tutaj właśnie z województwem małopolskim, będzie dla nas bardzo ważne, ponieważ to będzie wsad też do diagnozy, czyli do takiej analizy naszego regionu, do tego, co jeszcze należy zrobić, jakie projekty przygotować. Więc cieszymy się bardzo, że też będzie zewnętrzne wsparcie na tego typu działania.
W badania dotyczące jakości powietrza angażuje się Krakowska Akademia Górniczo-Hutnicza.
My będziemy oczywiście pilotować różnego rodzaju badania. Szczególnie nacisk kładziemy na energetykę odnawialną i prosumencką. To się rozwija w Małopolsce najlepiej. My jesteśmy w takim projekcie Zielone Podhale, gdzie, proszę zwrócić uwagę, co drugi dom już ma fotowoltaikę, prawda? Bo widzą ci ludzie, że to się opłaca. Zatem naszym narzędziem, czy naszym zadaniem, nie narzędziem, jest dostarczenie narzędzia. Co robić, żeby to powietrze było czystsze?
Projekt otrzymał wsparcie także od Ministerstwa Rozwoju.
Ministerstwo Rozwoju jest tym ministerstwem, które bardzo mocno wspiera transformację w kierunku zielonej energii. My od samego początku tego procesu bardzo mocno pokazujemy, że to jest oczywiście wyzwanie dla gospodarki, ale wierzymy w to, że umiejętnie robiona transformacja energetyczna może nie zabijać konkurencyjności polskich firm, fabryk, przedsiębiorstw, ale tak naprawdę wspierać rozwój zupełnie nowych branż.
W przypadku pozytywnej decyzji Komisji Europejskiej realizacja projektu zintegrowanego LIFE Eko Małopolska rozpocznie się w styczniu 2021 roku, a zakończy w grudniu 2030 roku.